Dzień dobry. Zostanie zaprezentowany Państwu proces grupy czwartej, zapytanie o charakterystykę punktu pomiarowego. Jesteśmy zalogowani w roli operatora. Z górnej belki wybieramy Procesy, zapytanie o PP, zapytanie o charakterystykę PP. Wypełniamy formularz. Kod punktu pomiarowego, data charakterystyki. Jest to data, którą system weryfikuje, czy dany podmiot jest powiązany z punktem pomiarowym w wybranej przez nas dacie. Klikamy przycisk Prześlij. W prawym górnym rogu pojawia się komunikat o poprawnie zrealizowanym procesie. Aby odebrać komunikat, klikamy kolejno Dalsze działania, Podgląd komunikatów, Szukaj. Z listy odbieramy komunikat 4313, w którym znajdują się dane odnośnie punktu pomiarowego. Uzyskanie danych z charakterystyki punktu pomiarowego umożliwia użytkownikom profesjonalnym weryfikację aktualności danych lub realizację zadań nałożonych na tych użytkowników. Dziękuję.